Siemka, ja jestem Adacho, witam was wszystkich w kolejnym rozdziale, w zasadzie w dalszej części kolejnego rozdziału mangi Namekseijin Densetsu, który przybrała niesamowity obrót spraw, dość niespodziewany i muszę powiedzieć całkiem satysfakcjonujący, ze względu na to, że Goten-kun przestał już nam opowiadać o rzeczach, które kiedyś miały miejsce w Dragon Ballu i tak naprawdę my wiemy o tym, że one miały miejsce w Dragon Ballu, czyli walka z dawno temu mistrzem Mutaito z Piccolo Daimao, o tym, że bezimienny Nameczanin przyleciał na ziemię i potem rozdzielił się właśnie na Piccolo Daimao i na Kamiego. Teraz mamy tutaj rzeczy wykraczające poza tak naprawdę historię Dragon Balla. Ten pomarszczony Nameczanin, którego tutaj widzimy, ten, którego w pełnej okazałości mogliśmy zobaczyć chwilę temu, to Piccolo. Nikt inny jak nasz Piccolo. A jeszcze wcześniej widzieliśmy Dendiego, którzy obaj już są praktycznie przy kresu, przy kresie swojego życia i na stare lata, na emeryturę postanowili wrócić na swoją rodzinną planetę, czyli na, no w zasadzie nawet nie na Namek, bo to już jest nowa Namek, także no generalnie do swojego ludu. Może nie na oryginalną planetę Namek, ale wi- wiadomo o co chodzi. Przede wszystkim to też witam wspierających, którzy prawdopodobnie widzą ten film wcześniej, bo jak możecie sądzić po moim ubiorze, nagrywam to chwilę po zakończeniu nagrywania ostatniego rozdziału. Tak mnie to wciągnęło, no też biorąc pod uwagę, że paneli jest jeszcze do omówienia prawie, prawie czterdzieści. trzydzieści kilka paneli zostało, także trochę mieliśmy przerwy od mangi Namekseijin Densetsu, za co przepraszam, ale teraz mam nadzieję, że będziecie ukontentowani, że w tak szybkim tempie wychodzą dwa rozdziały, zwłaszcza jeśli jesteście wspierającymi. Bardzo wam dziękuję za wspieranie, bardzo wam dziękuję za całą aktywność, nie tylko za wspieranie. Jak ktoś nie chce, to nie musi. To jest wszystko dobrowolne, ale serce rośnie, jak po prostu widzę, że, że dobrze się bawicie, patrząc jak ja się dobrze bawię, nagrywając dla was filmy. Także nie przedłużam. trzysta dziewięćdziesiąty dziewiąty panel, od tego zaczynamy kolejne omówienie, a na nim widzimy... Ty, ten Boka Junior to jest jakiś... To, to jest jakiś żart. Syn Kadabry, czyli Dabury. Bo jeśli nie pamiętacie, prawdopodobnie pamiętacie to, to co działo się ostatnio. Ten gościu przyleciał nagle na Namek, wziął jako zakładników kilku Nameczan i chce oczywiście, no przecież nie, nie wiem, nie przyleciał tutaj po te słynne nameczańskie marchewki. Jakie marchewki? No właśnie, nie wiem jakie marchewki. Tylko po smocze kule, no po co mógł przylecieć? Ale to, że jest synem Dabury, jaki ten świat mały, prawda? Widziałem, jak został su- Nie, no przecież to jest ewidentne nawiązanie do Sandland. Zobaczcie, ostatnio przecież już o tym mówiłem. Gościu wygląda jak stary Belzebub. Widziałem, jak został sługą Babidiego. Wiedziałem, że już nie wróci. Ambicja Babidiego była na to zbyt wielka. Musiałem więc odbić krainę demonów. Wyczekiwałem odpowiedniego momentu, by wyjść z ukrycia. Nawet ma ten sam design, znaczy bardzo podobny, bo nosek ma troszeczkę inny. Dziś stanę się tym, o czym mój ojciec mógł co najwyżej śnić. Bezsprzecznym królem wszechświata, wiecznym, na zbyt ambitnyś.
Ja jestem fanem tego tłumaczenia. Mówię to naprawdę z ręką na sercu. Nazbyt ambitnyś! <laughs> To jest po prostu... To mogłoby iść na tytuł tego odcinka. Nazbyt ambitnyś. Tylko że nikt by nie zrozumiał, o co chodzi i pewnie by ludzie pomyśleli, nie no, ten, ten, ten łysy debil już kompletnie oszalał. Nie wiem, co on tam wrzucił, ale mnie to nie interesuje. Co to ma w ogóle znaczyć? Nazbyt ambitnyś. Ja wiem, co to znaczy, że jest on zbyt ambitny, prawda? Ale... Ach, ta polszczyzna po prostu piękna, kwiecista. Nie rozśmieszaj mnie, staruszku, nawet twoja przekwitła aura wygasła. Nie stanowisz dla mnie żadnej przeszkody, jesteś tylko symbolem przeszłości, który zaraz usunę. Reliktem przeszłości. Piccolo? Zobaczymy. No, jak wcześniej się śmiałem w ostatnim rozdziale, że, że może Dandy się przez te lata na ziemi czegoś nauczył, że mimo tego, że jest stary, to może, nie wiem, walnie jakimś makanko sapo w tego tutaj bokę, ba, bakę i się skończy. Piccolo, no to już nie musimy się domyślać, czy umie takie techniki. Przecież on powinien być pomarańczą. On w tym momencie historii już powinien mieć <laughs> Orange Piccolo. Jakbyśmy zobaczyli mm, starego Orange Piccolo. Patrzcie, blokuje cios tego Boki. Oporny staruszek. Jestem ciekaw, jak silny będzie ten Boka. Brocha. Jak on się tam nazywał? Broka. Oddaję mu Piccolo. Trafię go prosto w twarz. Bam, bam, bam. Paf, pał, bał. Nawet tutaj jakieś mamy onomatopeje. Wymiana ciosów. Kurde, zaraz odpalę bingo Yang Jijiego. Ja jestem ciekaw, czy Piccolo dalej prezentuje chociaż zbliżony poziom do tego, co, co prezentował kiedyś. Przecież on jest potężnym wojownikiem. No na końcu, po tej całej historii Dragon Balla, on był naprawdę potężny, więc, więc ten Broka to też nie jest jakimś mię- miękkim prytkiem robiony. Piccolo! Mówi Muri, najstarszy oczywiście. Niech nikt się nie wtrąca, trzymajcie się z dala! Zobaczcie, że mimo tego, że Piccolo jest tak stary, to i tak wszyscy mówią, że on przybył. Obrońca, legenda. Nie no, to musi mówić samo za siebie. Ja stawiam tutaj, że Piccolo pokaże coś ciekawego. O! Ale, o, okej, dobra. Przecież on cały czas ma turban i pelerynę. Cały czas ma tu, to jeszcze jest spokojnie, to jest odpowiednik transformacji. Jak, jakby Goku dostawał w bazowej formie manto, to byśmy wszyscy myśleli, no ale przecież ma jeszcze Super Saiyanina. Jak Piccolo dostaje manto, a ma turban i pelerynę, no przecież jeszcze może je zdjąć i wtedy staje się dwa razy silniejszy, no nie? To jest jedno z podstawowych praw uniwersum Dragon Balla, także spokojnie, mimo tego, że tutaj ten łokieć naprawdę jest siarczysty i Piccolo jest odrzucony kilkanaście metrów dalej, ja nie tracę nadziei. Piccolo! Dandy, uważaj, ci przybysze są niebezpieczni. Co się dzieje, najstarszy? Co najstarszy ten? Yy, umiera? Ze stresu? Tak jak najstarszy Nanamek umarł ze stresu wywołanego przez Frizę? Nieźle się ruszasz, jak na starca, ale jesteś zbyt grzyb, zgrzybiały. <laughs> Nie masz ze mną szans. Długo się przygotowałem do tej chwili. Przygotowywałem. No okej. Byłeś potencjalnie jedynym poważnym zagrożeniem, ale teraz jak jest jasne, że jednak nie. Nameczanie może i są długowieczni, ale ich młodość szybko przemija. Piccolo tutaj zafrapowany. Broka cały czas mówi, pewny siebie, ta walka mnie nudzi. Czas kończyć. Ta walka cię nudzi? Czy ona nie trwa przynajmniej, nie wiem, z trzy, z trzy panele? Jeden panel? Dwa panele?
Tutaj była przebitka, trzy panele, koniec. Broka rzuca się na Piccolo, szuch! Strzela gola, co tu się dzieje? Nagle Piccolo dostaje śli... Aha, to jest ślina! Napluł na niego, ja mówię, okej, to nie wygląda dobrze. Plask, coś mu kapnęło na, na, na policzek. Co to? Mówi Piccolo. No skoro jest synem Dabury, to podejrzewam, że te umiejętności, w zasadzie te cechy jego śliny też przeszły na syna w genach. Tak, nie zapominaj, że jestem synem Dabury. Odziedziczyłem niektóre jego moce. Pico... To powinien teraz, wiecie, Piccolo co zrobić? Po prostu oderwać sobie kawałek twarzy. Ale nie podoba mi się to, że dostał w twarz. Gdyby dostał... Yy... Najlepiej to by było, gdyby dostał w ciuch i wtedy mógłby zdjąć ten ciuch i ze względu na to, że to obciążenie, i ze względu na to, że chce się pozbyć tej śliny. Chociaż, czy stary Piccolo nadal nosi obciążenie? Hmm. Jest już stary, także może nie. Może to po prostu zwykłe ubrania. To katastrofa! Mówi najstarszy, widząc, że Piccolo został opluty. I zamienił się w kamień! Co to miało być? Jestem, jestem rozczarowany. To zrobiliście takie wejście dla Piccolo, żeby został opluty i zamieniony w kamień? Mógłbym cię z łatwością zabić, ale zobaczyć cię w takim stanie bezcenne. Zatrzymam cię ze sobą. Będziesz mi przypominał o dniu mego przybycia i zwycięstwa nad światem. Ja pierniczę, serio? Nameczanie. Pokonawszy waszego czempiona, Piccolo, pokazałem, że nikt mnie nie powstrzyma. Więc jeśli chcecie przeżyć, po prostu przynieście mi wszystkie siedem smoczych kul. Obiecuję, że nic wam nie grozi, o ile nie będziecie mi przeszkadzać. Wierzylibyście mu? Mm, no... nie, ja mu chyba nie wierzę. W sensie uważam, że i tak by tych Nameczan powybijał, gdyby mu oddali smocze kule, tak myślę. Cóż, najstarszy, podjąłeś dobrą decyzję. Opór nie ma sensu, zwłaszcza, że nie planuję was krzywdzić. Tak długo jak dostanę czego chcę, wszystko będzie cacy. Tylko bądź tak miły i nie wykituj, zanim dostanę życzenie. Mm, naprawdę? No o co tu chodzi? No to, to, to wejście... Pi- ja pierniczę, no jestem zawiedziony. Co to ma być? Piccolo tutaj nic nie zrobił. Absolutnie nic. Za kilka chwil będę nieśmiertelny. Nikt i nic nie będzie miało najmniejszych szans mnie pokonać. Moje panowanie będzie zatem wieczne. Ojciec nigdy te nie oczekiwał takiego sukcesu. W czasach Son Goku nie miałbym szans na ten triumf, ale dziś mam wolną rękę. Chłop jest całkiem dobrze poinformowany, co nie? Tak jakby, kurde, wszystko wie, jakby czytał mangę w ogóle. Co chcesz zrobić? Ty jesteś Dandy, tak? Cóż, po prostu panować nad wszechświatem. Świat demonów jest dla mnie zbyt mały i nudny. A potem mam też świętą misję do wypełnienia. Wiecie, że bogowie nie są zbytnimi fanami smoczych kul. Tolerowali was, ale nie lubili używania smoczych kul. To dobrze, że ich na ziemi już nie ma, odkąd jesteś tutaj, Dandy. Naprawię zło. Stanę się zbawicielem w oczach bogów. Czyż to nie... Aha, czyli chcę zniszczyć smocze kule. Ale przecież Nameczanie mogliby stworzyć kolejne, nie? To...
To chyba nie będzie jakoś tam zamknięciem furtki na zawsze, co? Czyż to nie urocze? Ha, ha, ha! Śmieje się Bi... Biber. Jak on się... Broka. A to c-, a to to co? A to... A to co to? <laughs> A to co to? Wychodzi z domu i coś widzi. Jego statek ukradli, czy co? He, co da, co za tchórz? Ten idiota ucieka. Nie chcę nawet go zniszczyć. Taki jestem dobry. Patrzcie, kto przybywa. A, to są ci jego... Y, nameczanie, którzy, których on manipulował, tak? W sensie, którymi gro-, którym groził, więc oni przynieśli mu smocze kule. Cóż, trochę wam zeszło. Zaczynałem tracić cierpliwość. Przepraszamy, ale niektórzy szefowie byli oporni. Co zrobiliście? Musieliśmy użyć siły swoich. Nie no, friendly fire otworzyli. Ci nameczanie to się po prostu stoczyli. To nie już są, to nie są ci nameczanie co kiedyś. Kiedyś to kuła było. A tam było, minęło. Nie psuj tej chwili takimi drobnostkami. To mój wielki dzień, mówi Boka. Do dzieła. Twoja kolej, jakkolwiek masz na imię. Aha, chodzi o to, żeby on po nameczańsku w, w, przyzwał smoka, tak? No to pff, jeśli on może wypowiedzieć życzenie, to może by wypowiedział takie życzenie, żeby zrobić tam, wiecie, na złość temu bo, boce? Bar-, broke, broke? Broke? Porunga wyskakuje ze smoczych kul. Nameczanie patrzą, jeden smutny, drugi zdumiony. Jest i on. Porunga widzę, że dalej w formie, to mi się podoba, tak trzeba, trzymać formę, o to chodzi. Cudowne. Nie mogę na to pozwolić. Najstarszy się zabije. Najstarszy się zabije, patrzcie. Nie najstarszy, nie rób tego, nie taki mamy plan. Chociaż gdyby najstarszy się zabił, to pewnie y, Broka w przypływie złości y, zabiłby wszystkich Nameczan. Tak mi się wydaje. O, przyjacielu, nie troskaj się, to nie służy twojemu serduszku. Dandy, nie możemy mu pozwolić. Musisz, wiesz o tym, nic teraz nie zrobimy. Nie wiem, co macie na myśli, ale Dandy ma rację. Nie możecie nic, nic zrobić. Ty, który zebrałeś siedem smoczych kul. No, na pewno zajebiście zebrał, nie? Dostał je pod nos, ale okej. Porunga ma po prostu formułkę do wypowiedzenia. Nie za to mu płacą, żeby tam jakieś improwizacje robił, no nie? Masz prawo do życzeń. Jeśli są w mojej mocy, spełnię je, ale tylko trzy. Twoja kolej, zielonku, powiedz, żeby uczynił mnie nieśmiertelnym. Unka punka, pupuripi, wypowiada jeden zielonek właśnie. Zgoda? Spełnię twoje pierwsze życzenie. Stało się, Braka jest teraz nieśmiertelny. Wiecie, co powinien teraz zrobić? I on mówi, jestem nieśmiertelny. Powinien się zranić, a tu się okazuje, że to był prank i Porunga tak naprawdę go sprankował. Haha, żartowałem, nie jesteś. I Braka się sam zabił. Koniec, koniec sagi. Tak jest, jestem nieśmiertelny, spełniło się moje marzenie, cudo. A skąd ty to wiesz? No jakby to się chyba dowiesz w momencie, w którym będą chcieli, chcieli się zabić, co? Spełniłem pierwsze życzenie, wypowiedz drugie. Zrobimy to lepiej. Aha, czyli już coś jest, już coś na rzeczy, tak? Już zmiana planów. Zabił sta- Muriego najstarszego i smocze kule tracą moc. Chociaż Hmm. Gdyby teraz wskrzesić Muriego, to byłaby taka sama sytuacja jak na Namek, pamiętacie? Jak najstarszy umarł przed wypowiedzeniem trzeciego życzenia, ale potem został wskrzeszony i jednocześnie smocze kule odzyskały moc i Porunga wrócił i miał jeszcze gotowość spełnienia życzeń. Więc taka sama sytuacja może tutaj wystąpić. No i w jakiś sposób trzeba byłoby jeszcze wskrzesić tego Muriego, ale jak? No to nie wiem, bo na ziemi, na ziemi smoczych kul nie ma. Nameczanie nie wierzą własnym oczom. Łup! Aż dupnęło to jego ciężkie ciało na ziemię. No najstarszy! Nie spodziewałem się tego. <laughs> Teraz powinieneś powiedzieć it's a prank, bro, i nie będzie, nikt nie będzie zły. Wystarczy, że powiedzieć po czymś takim it's a prank i jest, już jest wszystko dobrze. I wszyscy zrozumieją, że to nie było na serio. Dandy, powierzam ci los Nameczan, uratuj ich. Ty, on już jest gotowy do końcowej przemowy, nie? No okej, to ciekawa reakcja e, Nameczanin, najstarszego, no nie Nameczanina. Najstarszy, wszyscy płaczą. Miałeś rację, trzeba dalej realizować plan, nie ma innej opcji. Nie dam rady bez ciebie, najstarszy. Ty, Dandy, ile ty masz lat? Już siedemset, a dalej jesteś taki płaczek? Dawałeś sobie radę bez najstarszego na ziemi tyle lat i... Nie, to mi się w ogóle nie podoba ten tekst. No. Nie dam rady bez ciebie, najstarszy. Ja... Wow. Ile ty masz lat, Dandy, kurwa? siedem czy siedemset? Miej wiarę, Nameczanie się zjednoczą znowu. Najstarszy umiera, Porunga znika i tyle. Coś ty zrobił, Braka, nie taki był plan. Nie dałeś nam życzenia. Sorki, chłopaki, zmieniłem zdanie. Mówiłem, żeby mu nie ufać, a wy dalej swoje. Wy nie musicie być nieśmiertelni. Wolałem zachować ten przywilej dla siebie. Nie gniewajcie się. Smocze kule nie są już problemem. Odszedł najstarszy. I do tego wyświadczyłem bogom przysługę. Smocze kule były zagrożeniem dla wszechświata. Były niebezpieczne. Każdy mógł ich użyć w złym celu, jak ja. <laughs> Jak ja. <laughs> Ja lubię gościa, dobry jest. Musieliśmy, fajna ta samoświadomość tego Broki, Broky, Brochy, Brianka. Musieliśmy się ich pozbyć. Misja zakończona, bo nikt już ich nie może użyć. Udało ci się spełnić życzenie. Co teraz zrobisz, mówi płaczący Dandy. <laughs> Nameczanie stoją i płaczą. No nie no. Daliście się zrobić jak dzieci. Tacy starzy, a tacy głupi. Proste, jestem teraz nietykalny, niczego się już nie lękam, nikt mnie nie pokona. Będę mógł poszerzać granice mojego królestwa na cały wszechświat. Okłamałeś nas, Braka, wykorzystałeś, zdradziliśmy dla ciebie nasz lud! I nadal żyjecie i możecie mi służyć. To chyba dobra nagroda. Skurwielu, oszukałeś nas! Okej, dobra, karma wróciła dosłownie błyskawicznie, <laughs> bo, bo po tych słowach Nameczanin nagle znalazł w swojej klatce dziurę. Kurde, taka okrągła to to jest dobry w sumie pojemnik na bidon, nie? W sumie śmialiście się ostatnio, że to, ktoś powiedział, że to jest pysiobidon już po przejściach, do, przetransformowany pysiobidon. Pysiobidon chyba też miał podobny mechanizm i chyba miał też podobny kolor, no nie? Także to jest pysiobidon po latach. Kornu! To jak, chłopaki? Sztama? Nie musiałeś go zabijać. Musiałem, nie okazał mi szacunku, a jego śmierć odwiedzie was od jego pomysłów, prawda? Ruszamy dalej. Mam zamiar nacieszyć się tronem, nim przybędą moje armie demonów. Tymczasem, hmm, jesteśmy na jakiejś innej planecie, która w sumie też nie przypomina niczego. No Namek trochę przypomina. Planeta Syba! Patrzcie! Dobra robota, mamy ostatnio...
Ty, a tego ryb, ryb, rybczana to ja skądś kojarzę. Skąd ja kojarzę tego człowieka rybę? On był w jakiś, może w G T on był? Albo w klasycznym D B? Dobra robota, mamy ostatnią smoczą kulę. Wracamy do Hoki i Turbo. A? Wracajmy do Hoki i Turbo. Czekajcie, to są dwa imiona? Czy Hoki to jest jakaś nazwa, na przykład, że Hoki mówią na wioskę i Turbo, że się musimy spieszyć. Że Turbo musimy włączyć. Wracajmy do wioski i się spieszmy? Czy to są... Nie, chyba to są dwa imiona. Wracajmy do Hoki i Turbo. Tak zrobimy, mówi jakiś nameczanin, który nawet nie wiem kim jest. Czyli na innej planecie też były inne smocze kule, no to mamy już odpowiedź. Wskrzeszą najstarszego, tamten Porunga wróci, wypowiedzą życzenie, zabiorą mu nieśmiertelność i tyle. Są! The... Theba! Theba! Przecież Theba to jest Nameczanin z trzy dwa jeden! Nazywam się Theba! Przecież to jest Nameczanin z pierwszego rozdziału mangi trzy dwa jeden! I zobaczcie, że tutaj jest młody i tam jest młody, czyli to się może dziać faktycznie trzysta dwadzieścia jeden lat po Dragon... Znaczy około tego czasu, no nie? Theba, znalazłeś ostatnią? Ekscytujące czasy. To już drugi raz, jak smocze kule zostały zebrane, odkąd są tutaj. Tak, masz rację. Do dzieła, Theba. Nadszedł czas. Nie traćmy czasu, musimy się spieszyć. Przybądź, smoczy Boże Yume. Węgorza przywołali. O kurde. To elektryczny węgorz? A gdzie on ma rączki? To chyba jakiś zaskroniec. Wow. Gdzie oni byli ci rybni? Powiedzcie mi, gdzie byli, gdzie byli ci rybni bohaterowie? Te postacie gdzieś były wcześniej, kojarzę je. Niesamowite. Kiedy się tutaj przeniosłem siedemdziesiąt lat temu i stworzyłem smocze kule, nie sądziłem, że kiedyś... W zasadzie to są chyba węgorzowe kule. Albo zaskrońcowe kule. Nie sądziłem, że kiedyś ich użyję, by ocalić własny lud. Nie ratujesz tylko Namek, ale cały wszechświat. Braka przekształciłby go w królestwo demonów. Wypowiedz życzenie. Spełnij jakiekolwiek, ale tylko jedno. Serio, węgorzu, tylko jedno? I to jest koniec! Ale... To już jest koniec! No zobaczcie, tutaj czterysta trzydzieści cztery na czterysta trzydzieści cztery. Nie ma kolejnego rozdziału, także nie mogę wam powiedzieć, jakie to będzie życzenie, bo sam nie wiem. Oczywiście wiem, że ta manga też wychodzi w innym języku, ale ja czekam na rodzime polskie tłumaczenie, za które bardzo dziękuję. A wam dziękuję za dotrwanie do tego momentu. Wciągnęła mnie ta historia, kurczę, podoba mi się bardziej niż trzy dwa jeden Y, bo mam wrażenie, że ona bardziej nawiązuje do tego świata, który znamy. Piccolo, Dandy, kurczę, Muri, nawet Theba się pojawił. Mimo tego, że to jest jakby wymyślona postać, to i tak się cieszę, że ona tutaj jest, bo, bo kojarzę to imię. Jak widzicie, była w drugiej mandze Gotena Kuna, to jest jeden autor, prawda? Który jest autorem tych dwóch mang. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, możecie zostawić lajka. To jest akurat pokazanie do, do góry, że ten kciuk może wskazywać do góry. Możecie zostawić suba na moim kanale, żeby niczego nie przegapić. Życzę wam miłego i spokojnego popołudnia i widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Dziana.